Witam Państwa bardzo serdecznie. Plantacja cebuli z dymki po dłuższej nieobecności, gdzieś tam około trzech tygodni. Plantacja posadzona około miesiąca, miesiąca temu. Cebula zaczyna wschodzić. Zaraz Państwu pokażę, jak wygląda sytuacja na polu. Tu mamy pole. Troszeczkę się przychylimy. Cebula już zaczyna wychodzić. Widać pierwsze rośliny. Nad ziemią już jest część roślin. Także w tym momencie tak naprawdę nie ma co, co robić. Na polu nie widać chwastów. Tutaj myślę, że żadne inne zabiegi oprócz tych, które zostały wykonane po siewie, nie zostały, nie zostały zrobione. W tym momencie tak naprawdę mamy troszeczkę jeszcze, jeszcze spokoju, aż ta cebula wzejdzie, będzie miała przynajmniej jeden liść właściwy, wtedy będziemy mogli działać profilaktycznie, jeżeli chodzi o, o herbicydy. Tak naprawdę mamy tylko zarejestrowane Stombakła i Bokser, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało dalej. Będziemy tutaj radzić, żeby tą plantację ochronić przed chwastami, jak również przed chorobami. Zrobimy nawożenie, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Zapraszam do oglądania następnych filmów z tej plantacji, jak i z innych plantacji warzyw gruntowych. Witam Państwa bardzo serdecznie. Plantacja cebuli z dymki. Ta sama co zwykle. Proszę zobaczyć, jak wygląda w dniu dzisiejszym. Mamy cebulę odmiany bonus, czyli dosyć wczesną, czy bardzo wczesną. Powychodziła już bardzo ładnie, wyrzędowała. W tamtym tygodniu, pamiętacie Państwo, tych cebul było jeszcze mniej. Teraz jest, wschody są bardzo ładne. Cebula jest mała, chwastów nie ma, więc tak naprawdę należy się wstrzymać z jakimikolwiek zabiegami. Jeżeli chodzi o zachwaszczenie, to nie powinno to być jakiegoś większego problemu. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało za tydzień. Jeżeli ona podrośnie, to na pewno będziemy stosować jakieś herbicydy, ale też myślę o tym, żeby postymulować tutaj wzrost preparatami zawierającymi aminokwasy, żeby ją troszeczkę przyspieszyć, ale to zobaczymy, jak to będzie wyglądało, ponieważ na plantacji są dwie odmiany. Jedna to właśnie bonus, druga jest troszeczkę późniejsza i ona troszeczkę opóźnia, opóźnia wschody. Będziemy musieli poczekać właśnie za tą drugą odmianą, żeby cokolwiek tutaj na tej plantacji robić. Także na razie mamy fajne wschody, przynajmniej jednej odmiany, pole się zazielenia, tak, tak to widać, i Czekamy, aż druga odmiana nam dorówna, aż będzie troszeczkę cieplej, bo cały czas było zimno i wilgotno. Zapraszam do oglądania następnych filmów z tej plantacji, jak i z innych plantacji warzyw gruntowych.